Witamy. Z tej strony kanał Co jest w środku. Dzisiaj podejmiemy się przeprowadzenia testu latarek, różnych, różnorodnych latarek, bardzo różnorodnych, z powerbanka, Z flashem, dokładnie.
Bardzo różnorodnych.
A więc zaczynamy. Na pierwszy ogień bierzemy latarkę w powerbanku z firmy Trust. Na naszym kanale mogliście już znaleźć inne sprzęty, które openingowaliśmy z firmy Trust. A więc zaczniemy. Łatwo włączyć. Lecz kto by się domyślił, że po przytrzymaniu, długim przytrzymaniu, włączy się dokładnie latarka. Latarka niestety, jak widzimy, słaba w porównaniu do innych. No, takie niecałe 2 na 10. Teraz przechodzimy do telefonu. Jak pewnie możecie nie widzieć, trochę zbyt duży zasięg, ale również słabe. Jaką, Hubert, dasz tu opinię?
No, nie wiem, 5 na 10.
5 na 10.
Teraz będzie typowa latarka dla mechanika. No już o wiele lepsze.
Jak na płaską latarkę, bardzo dziwne, że ma okrągłe światło. Latarka ma również inne ukryte funkcje.
Na przykład można ją gdzieś zawiesić, na przykład pod samochodem.
Oraz ma magnes, co można coś przyczepić, na przykład w aucie. No, latarka nawet niezła.
No, 8 na 10.
8 na 10.
To jest już ostatnia latarka, jaką mamy. To jest to oczywiście halogen, na przykład na budowę. Działa tak. Oczywiście jest podwójny, więc no. Proszę zobaczyć.
Można włączyć w nim różne funkcje.
Na przykład podwójne.
Można też również zmienić kąt patrzenia. Ma również magnesy oraz uchwyt.
No. A więc tak, oczywiście też to wygląda. Można ustawić sobie to jak się chce. Proszę zobaczyć. I jest, no, według mnie już 10 na 10.
Dokładnie. Jedna z lepszych latarek. Więc dziękujemy za oglądanie. Tutaj łapkę w górę i komentarz, subskrypcję. Dziękujemy za oglądanie.